Amen. 9 listopada 2019 roku, sobota, i przyzwyczailiśmy się, może ja przede wszystkim, że w sobotę są krótsze teksty. A dzisiaj chciałbym, żebyśmy ten tekst jeszcze bardziej wydłużyli niż w liturgii. Czyli Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 16, 9 do 18 wersetu i 19-31. Robimy tak, żeby wyjść na prostą w poniedziałek. Zacznijmy od pierwszego tekstu, Łukasz 16, 9, 18. Składa się jakby z trzech części, po środku werset 14, narracyjny. Pieniądz. Pieniądze same w sobie nie są złe. Pieniądz może służyć do zdobywania przyjaciół, ale nie tych przejściowych, okazyjnych, na jedną imprezę, ale przyjaciół, którzy trwają na wieczność. Ale pieniądz może stać się przyjacielem, może nie służyć do dobra, może człowiek zacząć jemu służyć. Zamiast środkiem staje się celem w życiu, staje się bożkiem, właśnie mamoną. Prawo. I przechodzimy do 15 wersetu. Prawo jak pieniądz jest dobre. Byśmy nawet powiedzieli w najwyższym stopniu dobre. Łatwiej niebo i ziemia może przeminąć, niż zniknie jedna kreska w prawie, mówi Jezus. Prawo jest darem od Boga. To ono definiuje relacje człowieka do Boga, narodu wybranego do Boga. To ono buduje relacje między ludźmi. Ale jeżeli prawo zastąpi Boga, staje się idolem i niszczy wszystko. Prawo, także Ewangelia, jak niebo i ziemia są darem Boga. Jeśli nie dostrzega się daru miłości, nie dostrzega się miłości, która jest przymierzem między Bogiem a człowiekiem, wtedy to przymierze się łamie. Nie można służyć Bogu i mamonie. Nie można mieć dwóch żon, bo to cudzołóstwo. I drugi fragment, też pokrótce, bo są te teksty przecież dobrze nam znane, często używane także w niedzielnej liturgii. Łukasz 16, 19, 31. Przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Popatrzmy, że w życiu każdego człowieka przychodzi chwila prawdy. Bogacz naprawdę jest głupim człowiekiem, bo czuje się panem swego życia.
On myśli, że przed nikim nie musi się opowiedzieć, nie musi się tłumaczyć. Ale przychodzi czas na rozliczenie, na sąd definitywny, jak mówimy, sąd ostateczny. Bogacz był nieroztropny, nie przewidywał. To, co go spotkało, to wynik tego, że nie pomagał bliźnim, nie zdobywał przyjaciół niegodziwą mamoną, nie zdobył dzięki temu życia wiecznego. On umiał tylko używać bogactwa, tylko konsumował, tylko przejadał to, co posiadał, a nie umiał tego bogactwa użyć do zdobycia życia wiecznego. Po prostu był głupi. Miał pod drzwiami biedaka, głodnego, któremu mógł pomóc. A nawet inaczej. To Łazarz mógł mu pomóc, gdyby bogacz przez chwilę choć był miłosierny. Był czas. Dziś jest już niestety za późno. Amen.